Witam Was serdecznie, moi wszyscy kochani EBO, Forever Business Owner. Zwracam się dzisiaj bezpośrednio do Was z Zanzibaru. Chciałam Was zmotywować tym, żebyście, znając już Forever, znając możliwości, znając ten produkt, przemyśleli jeszcze raz, czy nie warto trochę bardziej się zaangażować i wykorzystać te możliwości, które nam daje Forever jeszcze bardziej. Pamiętajmy, że mamy dzisiaj własne sklepy. Wystarczy, że wygenerujecie swój link i możecie promować te produkty, a Forever zajmie się logistyką, dostawą i tym podobnie, więc polecam Wam tą formę, fajnie się sprawdza, jak to mówią, wy śpicie, internet za Was pracuje. Dlaczego też warto? Dlatego, że widzę, że tutaj na przykład na Zanzibarze Forever jest bardzo znany, bardzo dobrze odbierany, cały świat praktycznie gdzieś ktoś słyszał. I mam wrażenie, takie moje prywatne, osobiste, że najgorszą opinię Forever ma chyba w Polsce, może przez to, że jesteśmy takim narodem wiecznie narzekającym, musimy na coś narzekać. Bo tutaj na pytanie, kim jesteś, czym się zajmujesz na co dzień, jestem menadżerem Forever Living Product, bo jest takie wow, naprawdę super, ale masz fajnie. I to jest od pani, która sprzedaje w sklepie, czy jest w recepcji. To jest takie bardzo, bardzo miłe. Jestem bardzo, bardzo dumna, że pracuję w Forever. Tutaj jest to bardzo znane. Może dlatego, że tu ludzie się po prostu szanują. Szanują siebie, swoją autonomię, swój czas i przede wszystkim uśmiechają się i nie mają takiego, Jezu, ale on będzie coś tam może miał z tego coś tam. Nie, nie o to chodzi. Dlaczego ja Wam o tym mówię i tutaj z Zanzibaru zawsze wtedy, kiedy jestem gdzieś na jakimś wyjeździe? Dlatego, że strasznie mi przykro, że wielu z Was martwi się o to, że czy będzie miał pracę, czy wszystko się ułoży dobrze, czy pandemia się w końcu skończy, czy nie skończy. Mówię Wam, że się skończy i że w przyszłym roku będzie wszystko, wszystko ok. Też chciałam Wam przypomnieć, że na nowe rozpoczęcie współpracy z Forever, jakby odgrzebanie kontaktów jest też bardzo dobrym czasem. Popatrzcie na Basię Mandecką, która mnie zadziwia niezmiennie, bo rozwija się niesamowicie. Myślę, że to, czy zostanie menadżerem, czy nie, to jest kwestia tylko czasu. Każdy ma swój czas, kiedy dochodzi do tej pozycji. Codzienną inspiracją dla mnie jest Anitka. Anitka nie widzi problemu, znacie moją Anitkę. Jestem z niej niesamowicie dumna. Sprzedaje produkty śmielej, odważniej, docenia ich właściwości, ale dlaczego? Dlatego, że je dobrze zna.
I nie dlatego, że przeczytała składy, <laughs> tak? Bo Anitka nie przeczyta tych składów, natomiast zna ich właściwości, bo poleca to klientom i prosi o informację zwrotną i cieszy się, jeżeli któryś z produktów spodobał się klientowi i ewentualnie w czymś tam pomógł. Ja też jestem naturopatą, więc dla mnie Forever w dobie pandemii był bezcenny. Wspomagałam leczenie kilkudziesięciu osób. Wszystkie czują się dobrze, świetnie, bez powikłań, także jestem dumna z tego. Jeżeli ktoś ma ten temat na tapecie lub jest bardziej zainteresowany, to oczywiście zapraszam do kontaktu, powiem, jak to się robi i dlaczego akurat te produkty z naszej oferty są świetne. Ja Was zachęcam do tego, żebyście zaczęli pracować w Forever, żebyście przemyśleli, żebyście nabrali wiatru w skrzydła i pokochali Forever jeszcze raz. Wiem, że może być dla Was to trudne, bo już znacie to, co Wam nie wyszło, to, co Wam się nie podoba, ale zastanówcie się, czy jest coś, co może być inspiracją dla Was i dlaczego zaczęliście współpracować z Forever, czy te cele, plany były wystarczająco silne, żeby przetrwać wszystkie te niedogodności, czy te rozczarowania, z którymi się mierzycie na co dzień, a one są i będą, tak? One są takie same dla mnie, jak i dla Was. Natomiast to nie znaczy, że jest to biznes jakiś tam doskonały, natomiast jest to bardzo bezpieczny biznes i bardzo wdzięczny biznes, dlatego że jestem tu i teraz, jestem wdzięczna za Zanzibar, jestem wdzięczna za przyjaźń, jestem wdzięczna za Was. I cóż to powiedzieć więcej? Zobaczymy się w Polsce. Mam nadzieję, że się odezwiecie i będziecie chcieli robić ten biznes tak samo, jak ja go robię. To nie jest sprint, to jest maraton. Tak jak widzicie, ja już kilku lat. Raz z większą energią, raz z mniejszą energią, natomiast zawsze z miłością, więc może dlatego dzisiaj tu i teraz jestem zakochana w życiu. Pozdrawiam Was z całego serducha, bawcie się dobrze, przemyślcie wszystko jeszcze raz, wygenerujcie sobie linki do własnego sklepu, polecajcie, zacznijcie może od tego, a ludzie, którzy będą chcieli z Wami współpracować, po prostu sami się znajdą. Kocham Was bardzo. Do zobaczenia.